O, trzeba. Patrz tak jak nygusy myją kombajn. Nie lej na mnie! O!
O, siema!
Co dawaj, kurwa?
Ty, ja myślałem, że ci się kamera zepsuła.
O, jak elegancko chłopaki myją kombajn. Uśmiech do kamery! Elegancko. Powoli szykujemy się, bo już widzieliśmy, że chłopaki startują. Już niektórzy koszą jęczmienie, my na razie domywamy kombajn. O, druga strona, jak już błyszcząc, taki z fabryki nie wyjechał, no? Kurwa, nie ma to jak nygusy umyją.
Kurwa, nie,
Patrz, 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 psikają się już głupki.
O, popatrz się tylko. Pałka Jakub! Pałka Jakub! Weź ty już spierdalaj.
Ilu zawodników gra?
W drużynie? 11. Z bramkarzem czy bez? Bez. <laughs> No. Leksjon już prawie gotowy.
O, właśnie o tym pierdoliłem przed chwilą.
Ta?
No, że już jedna strona umyta jest.
No.
Znaczy umyta. Próba mycia była.
Ta.
Zobaczymy, co szefu później powie. To jest werdykt.
No i tak będzie opierdol.
No, nieważne.
Nieważne co będzie, jak będzie umyte.
No.
O! Tu jest brud, kurwa.
No i chuj.
No i myjemy całe od nowa. Patrzcie, jak se strumykiem woda popyla. Pałka Marcin, weź ty już spierdalaj. <laughs> O, rozsiewacz też wujek Andrew umył. O, tutaj picia dwóch porządnych człowieków.
A opowiadałeś, jak się wystraszyłeś, że ci tira kukurydzy zajebali?
No to powiedz.
No, załadowaliśmy tira, nie? Czekajcie, bo...
Piłem 3 tony miału.
I się nie pali.
No, załadowaliśmy tira kukurydzą, nie? No i pojechaliśmy na wagę. No i Radek idzie do kierowcy i mówi tak, wiesz gdzie masz jechać? Wiem, gdzie mam jechać, coś tam. Pojechaliśmy pierwsi. No i kurwa, co? Mówi Radek, dobra, to podjedziemy do sklepu jeszcze, bo nim ten chuj przyjedzie, to trochę minie.
Czekaj chwilę, bo tu teraz rozmawiamy.
No, my do sklepu wracamy, gadaliśmy jeszcze z kolegą i kurwa stoimy na tej wadze, stoimy, a ciężarówkowego nie ma. I już my tacy kurwa zmieszani, Radziu już obsrany i mówi, już mu nagadaliśmy kitu, że już kurwa na Niemcy 40 tysięcy pojechało tego, <laughs> kurwa.
No. A ja tak o mówię, o kurde, czekajcie, bo ja się popłukałem wodą. A ja mówię tak o, ty, no pojechał gościu, on mówi, że wie gdzie jechać, ale no WZ-ka jeszcze nie wypisana, nic, no bo na wadze wszystko. I gościu by pojechał. Nie mamy?
No, a Tom jeszcze mówi, na chuj on nie jechał za ciężarówką.
Tak. I dwóch patrzy, taka to polska codzienność. Dwóch robi, dwóch patrzy.
Co patrzy?
Dwóch robi, dwóch patrzy.
A powiedzieć ci coś?
No.
Dobrze, że śnieg nie pada, bo w taki upał odśnieżać to ja pierdolę.
<laughs>
Chłopaki tutaj.
Ty, ale Kuba dobrze mówi, że dobrze, że śnieg nie pada, bo w taki upał odśnieżać to tragedia. <laughs> Ty, 3 tony miału kupiłem i się nie pali.
Chłopaki tu opukajcie,
Tam jak przypierdolę, to nie zejdzie?
<laughs>
Upuść, opukaj to, bo wzery będą.
Ty, ale to ty masz ten karcher tam prowadzisz, a nie karcher ciebie.
Podciągniesz tą.
Weź tu opłucz ten.
Albo na razie jeszcze niech ten. Schody, koła, schody. To koło umyte, tylko tamto.
Dobra. No, no.
A, to jeszcze muszę go podnieść do góry, żeby...
Żeby tamto umył.
A on chce rozłożyć rurę.
Albo tam, albo rozłożyć rurę.
Weź jakąś małą zmiotkę, tu gdzieś widziałem, tam chyba leży na tym.
Ta moja, nie? Z Kuboty, kurde. Wiem, to jest moja z Kuboty zmiotka, ty. ZPH, Zakład Pracy Chronionej. To jest moja z Kuboty zmiotka. Ale ledy se w ciągniku żem zamontował, ty.
Jak? Patrzyłeś w nocy?
Patrzyłem, fajno.
Fajnie to wygląda?
No, weź tutaj, ale tak z daleka sypnij w to.
Aha, tu...
Tylko tak, żeby mi ręki nie oderwało, tu. No.
Popsikaj tym te schody i...
Czekaj.
Czekaj, schodów na te. One muszą być mokre raz.
No to ci są mokre.
No to można je bardziej płukać, wiesz. Z góry do dołu najlepiej. A tak weszło nie, synu. No to szybko, bo pół bajki nie wytracisz. Ty. Dobra. Myłeś pachy czy ci umyć?
A gdyby tak pierdzielnąć to wszystko i wyjechać w Bieszczady. Małe schodki.
I koło od roweru.
Uwaga.
Kaj jest Heniek.
Nagrywasz?
Nagrywam.
No i nagrywaj.
Mały bierz papier. Porządki, porządki i te inne zjawiska pogodowe. Dobra, ja też wezmę. O, ty, to jest to z groszku. Czy z fasolki? Z fasolki, 20.09.
Tamtego roku jeszcze?
Ta.
O ja coś pierdolę. Że to jeszcze robaki nie wjebały?
Uważaj na Passeratiego.
Chuj za nie?
Chuj z kierownicą, dawaj. Słoneczne zabardy. O, tu Radziu napisane z oleju 5 lat temu. O, jak mały leci, jak zły.
Awaria.
Ło! Nie wyrobił, ale tu chłodno, Boże kochany. Weź, wujek, weź go naucz, bo widzę, że on...
A co ty robisz z tą kamerą, kurwa?
Nagrywam.
No i co, ty nie masz co robić?
Wuja, wuja.
Ja ci mówiłem, że... Ty, ja tyle razy już mówiłem. A ty dalej nie rozumiesz. Że ja za 10 lat lepiej, żebyś dożył tych chwil. To zobaczysz, co się będzie działo. Jak w Fame MMA będę walczył.
Tak?
Tak. Nie no, wiesz, że to jest teraz przyszłość?
Nie wiem.
No i no to się dowiesz za niedługo.
Nie będziesz miał jedzenia, to chuj ci z tej przyszłości, kurwa.
Co, jak ja właśnie będę miał jedzenie?
Jak nie będziesz robił, to nie będzie, kurwa.
Będę robił, czemu mam nie robić?
Nie robisz.
Jak nie robię?
W chuja grasz.
Tak, kurde, w chuja gram. Ty już przed kamerą mnie teraz oczernia. Specjalnie, wiesz, że nagrywam, to teraz będzie gadał, a ty wuja dobry ananas jesteś. <laughs>
Dobra. Ciężkie to kurestwo jest?
Co?
Ta lodówka?
Która?
Ta chujarka?
Trochę?
Trzeba to jakoś znieść to.
Nie damy rady, za mało nas.
Układaj. Jak ja to z Henkiem sam. Nie, to nie jest ciężkie, to przewracasz tak tego.
A kto to wysypał?
A ja wiem, kto to wysypał.
My to wysypaliśmy, bo kurwa zalało.
No.
Jak zalało?
Zalało no. Ja nie wiem kto.
Ale ktoś wysypał.
Ale ja, znaczy ja wysypałem. Kurwa, to jest gorsze niż puzzle w przedszkolu, ja pierdolę.
Ty, no dobra, no patrz, no. O.
No nie może być.
Nie, nie może. No to, a ten jest do tego? Ten jest tu? Pokaż tego.
Kurwa, po jednej stronie do chuja wafla były kurwa krzyżaki, a po drugiej były płaskie.
Co? No to wysypałeś, to teraz układaj, masz puzzle. 1000 puzli, kurwa. Ty, a to powiem ci kawał, wiesz czemu blondynka się tam cieszy, że ułożyła puzzle w 3 miesiące?
No się.
Bo na pudełku było napisane od 3 do 5 lat.
Kurwa. Dobra, chodź.
Patrz tam. Przebranżawiamy się na lodówki.
Tutaj. Będziesz nagrywał, tylko musisz tu pomagać.
Mały, pokaż jak to się robi. A no, ja już pomogłem.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, wyciągnij. No.
O. Koła się kręcą, lodówka jedzie.
Koła się kręcą. Ale jaja jak berety.
O! O!
O, i chuj.
Urwiesz mi okno od internetu.
Urwiesz mi okno i co będzie? I będą wchodzić.
Jedź kurwa.
To jadę.
To jadę. Ale chociaż jak wie, jak ma na imię. Andrzej, szykuj spirytu. Pałka mały. Weź ty już spierdalaj.
Mały Kamerun będzie kurwa, nie?
Ta, no. Tu była szybka szkoła, jak mały ma nagrywać. <laughs> Idziemy. Chodź tam.